Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jest lany poniedziałek, kochani. Mamy fantastyczną pogodę. Centrum Warszawy. Po co pojawiłam się tutaj? A mianowicie mam do wykonania zadanie specjalne. Zobaczymy, jak warszawiacy obchodzą święto lanego poniedziałku. Czy lubicie to święto? Jakie macie zwyczaje? Czy zrobiliście komuś psikusa? Zaraz się tego dowiemy. Do dzieła. Moi drodzy, i w tym momencie zapytamy, co porabiacie w lany poniedziałek? Ja nie wiem, nie jestem pewna, ale chyba przyobserwowałam kogoś znajomego, a mianowicie... Przepraszam, dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, a ja panią poznaję.
Co ty tu w ogóle robisz?
Ale chwileczkę, ty w tamtym roku się miałeś ze mną psikać.
Nie, to miało być...
Co tam słychać?
Przepraszam.
Make-up zejdzie.
Ja przepraszam, ale nie mogę się powstrzymać, mając tą broń w ręku.
Przepraszam, ale ja jestem ze samoobrony. Zabieramy broń, rekwirujemy z panią.
I co?
Chłopaki...
Tak?
I kto teraz będzie miał mokro?
Gdzie tu się przeładowuje? Uwaga. Pytania do nas, bo my się spieszymy na tramwaj.
Jest jakiś wywiadzik, bo dużo telewizji z nami chce dzisiaj rozmawiać.
Słuchajcie, chłopaki, ja przyznam szczerze, że jestem bardzo zaskoczona, że was dzisiaj spotkałam.
My też.
Na pewno widzowie was kojarzą, aczkolwiek Tomek, ty się ukryłeś pod okularami, więc ciężko ciebie w tym momencie. Tomasz Jamaki, Krzysztof Gorzkiewicz. Co tutaj robicie?
Słuchaj, ja szukam generalnie ciebie, bo wisisz mi 5 zł od 2 lat.
A ja jestem ochroniarzem Gorzkiego, bo słyszałem, że są jakieś problemy z 5Z.
Chłopaki, fajnie się składa, bo akurat dzisiaj robię reportaż o lanym poniedziałku. I mam do was takie pytanie.
To Tomek się leje częściej.
Ja uwielbiam tę robotę. Olewanie to jest moja ulubiona sprawa w ogóle.
Jesteś karateką, prawda?
Tak, ale to ja mówię nie o biciu się, o laniu, tylko ja mówię o olewanie. Lubię tą robotę.
Może mi pani jedną rzecz. Jak pani spędza lany poniedziałek?
O tak właśnie, chlapią mnie.
Czy robi pani psikusy? Czy robi pani psikusy bliskim?
Tak.
A jakie?
Nie tylko ja.
A mianowicie podczas snu pani atakuje, czy po prostu to...
Też i TV. I TV, a nie, TVN nie. <laughs>
Jak to wygląda? Gdzieś pani się ukrywa i zza szafy na przykład wyskakuje i atakuje z wiaderkiem.
No, proszę pani, ja tak, coś mi przyjdzie do głowy, pyk i już. Jestem szybka.
Jak widzimy, mnóstwo niespodzianek kryje się na warszawskich ulicach. Spotkaliśmy bardzo, bardzo wesołą kobietkę, która również lubi robić psikusy. Ale wam, chłopaki, nie odpuszczę. Musimy odpowiedzieć na pytanie. Wasz najbardziej hardkorowy psikus w lany poniedziałek.
Wiesz co, dokładnie to nie pamiętamy chyba psikusów, nie wiem jak ty, ale z dzieciństwa, słuchaj, jak się osiedlami, kurde, wiadrami naparzaliśmy razem, wiesz, ten, nikt się nie lubił, dzisiaj wielcy bracia, wiesz, ale wtedy to był hardcore.
Ale ty zrobiłeś komuś jakiegoś takiego psikusa, na przykład kobiecie, która szła ulicą, nie wiem, załóżmy reklamówka z wodą, coś takiego, jakieś wiaderko napełnione wodą, było coś takiego?
Znaczy, że tak powiem, balonami rzucaliśmy ze szkoły, a całkiem poważnie, rzucaliśmy, wiesz, nawet raz miałem przez to sprawę w sądzie, w szkole podstawowej pamiętam, rzucaliśmy zawsze z ubikacji balonami.
Czyli w tym momencie już jakby tej tradycji nie stosujesz?
Teraz mam inne sposoby na życie.
Tomku, a jaki był twój najbardziej hardkorowy lany poniedziałek? Czy pamiętasz taki w ogóle?
No pamiętam, najbardziej utkwił mi w pamięci jak tam, jak to jest rano, rezurekcje, tak? I po rezurekcjach wpadł.
Roraty mogą być.
Nie, nie, to nie wtedy, no, ty mnie nie oszukuj, bo ja byłem ministrantem kiedyś, no. Tak, dla Gorzkiego dzisiaj zaśpiewam specjalnie psalm, bo jak wtedy spacyfikowałem zakrystię, wszyscy zostali olani włącznie z księżem, nie to, że olewam księży, tylko akurat w tym, jak tradycja, to tradycja, tak? No i właśnie poznałem jeden psalm, mogę z Gorzkiemu zaśpiewać.
Czyli co, rozumiem, że poszedłeś na mszę i w międzyczasie postanowiłeś odwiedzić, że tak powiem, księży.
Tak, no wiadomo, zwyczaj to zwyczaj, nikt się nie wyłamuje.
A co oni na to? Jak zareagowali?
Nauczyli mnie jednego psalmu wtedy. Gorzki, śpiewam tobie.
Bo bardzo chcesz, bo
No dobra, w takim razie prezentacja. Uwaga, 3, 4.
Oprócz rozumu nie brak mi niczego.